Państwo, dotrzymujemy słowa. Wczoraj Sejmik Województwa Śląskiego, radni województwa, Sejmiku Województwa Śląskiego podjęli uchwałę na wniosek Koalicji Obywatelskiej, aby z budżetu województwa śląskiego w najbliższych czterech latach przeznaczyć dwadzieścia milionów złotych na dofinansowanie zabiegów in vitro. In vitro to poważna metoda leczenia, leczenia bezpłodności. Dlatego nie poprzestajemy na tej uchwale, bo to nie tylko sejmik, ale walczymy o to, aby to ustawą sejmową, aby ten zabieg był dofinansowany z budżetu państwa we wszystkich zakładach opieki zdrowotnej. Dlatego dzisiaj zbieramy podpisy pod obywatelskim projektem ustawy przywracającym dofinansowanie zabiegów in vitro. Ten, ta ustawa kiedyś obowiązywała i to dofinansowanie z budżetu było. Dzięki dwustu pięćdziesięciu milionom złotych, które były w budżecie państwa, urodziło się dwadzieścia dwa tysiące dzieci. Dzisiaj chcemy przywrócić to dofinansowanie skasowane w dwa tysiące szesnastym roku z powodów ideologicznych przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.